Witam Was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik. Jest 30 września, jest to ostatni dzień września i chciałem powiedzieć, że to będzie bardzo ważny filmik dla mnie, którym chcę się dla Was podzielić, więc tytuł dzisiejszego filmiku to Rok mieszkania w Warszawie razem na jednym mieszkaniu z moim chłopakiem. Tak mniej więcej będzie tytuł filmiku brzmiał, więc nie przedłużać, lecimy z tematem. Rok mieszkam w Warszawie z moim chłopakiem na wynajmowanym mieszkaniu. Jeszcze na tym mieszkaniu pomieszkam z nim do końca tego roku, a w przyszłym roku trzymajcie kciuki, by nam się udało znaleźć inne mieszkanie. Więc żeby jeszcze tak uczcić to, to stwierdziłem, że poza tym, że my sami uczcimy tutaj sobie między sobą, to żeby wam coś pokazać, kupiłem roślinkę, więc zoom. Pokaż się, roślinko. Oto sadzonka ananasa. Można samemu ananasa wyhodować, ale ja kupiłem sadzonkę, która właśnie ma owoc, więc trzymajcie kciuki, żeby ten ananas się rozwijał, rósł i żeby móc potem rozsadzić go, żeby mieć kolejne ananasy. Ja ananasa nie mogę jeść, bo jestem uczulony, ale mój chłopak może zjeść, więc ta roślinka jest przydatna, bo przynajmniej druga osoba może zjeść. Dla mnie się podoba bardzo ładnie i zawsze chciałem hodować ananasa, więc spełniłem swoje marzenie. Więc ten ananas jest podsumowaniem na rok mieszkania razem w Warszawie. Więc ananas jest czymś ważnym, więc tak wygląda. I ten ananas dołączy do roślin w moim domu w sezonie specjalnym, który będzie w grudniu, więc będziecie mogli go zobaczyć, tego ananasa. Więc dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmiku i zapraszam Was do następnych filmików na moim kanale, które będą po tym. Więc zapraszam Was do subskrybowania, dzwoneczka, jeśli lubicie moją twórczość, do lajkowania dzisiejszego filmiku, jeśli Wam się spodobał, do pisania komentarzy, do udostępnienia tego filmiku i do zobaczenia. Cześć! Pa, pa!